Moja córuś, coś ty jadła, żeś na gębie tak pobladła.
Karpia jadła, mamciu moja, karpia jadła, mamciu, oj doloma.
Karpia jadła, mamciu moja, karpia jadła, mamciu, oj doloma. Jużeś nieraz karpia jadła i na gębie nie pobladłaś.
Surowy był, mamciu moja, surowy był, mamciu, oj doloma.
Surowy był, mamciu moja, surowy był, mamciu, oj doloma. Moja córuś, coś ty piła, żeś na brzuszku tak stężyła.
Winko piła, mamciu moja, winko piła, mamciu, oj doloma.
Winko piła, mamciu moja, winko piła, mamciu, oj doloma. Jużeś nieraz winko piła i na brzuszku nie stężyła.
Mętne było, mamciu moja, mętne było, mamciu, oj doloma.
Mętne było, mamciu moja, mętne było, mamciu, oj doloma. A ten Jasiek co on robił, że on winka nie przecedził?
Sitka nie miał, mamciu moja, sitka nie miał, mamciu, oj doloma.
Sitka nie miał, mamciu moja, sitka nie miał, mamciu, oj doloma.